Codziennie w naszej pracowni tworzymy wiele dekoracji. Pliki projektowe są przygotowywane do cięcia na maszynie C N C i ploterze tnącym. Na maszynie C N C wycinamy podkłady z płyty P C V. Na ploterze tnącym wycinamy wizerunki postaci Jezusa z folii samoprzylepnej. Na wycięte podkłady aplikujemy wizerunki postaci Jezusa za pomocą folii transportowej. Sprawdzamy jakość i poprawność wykonania dekoracji. Kreatywność, poszukiwanie nowych pomysłów i inspiracji. Precyzja, dokładne wykonanie każdego etapu produkcji. Pasja, tworzenie pięknych i wyjątkowych dekoracji komunijnych. Celem pracowni C N C RENA jest tworzenie dekoracji komunijnych, które wzbogacą atmosferę tego wyjątkowego dnia. Pracownia C N C RENA oferuje również możliwość wykonania dekoracji na zamówienie. Klient może wybrać dowolny rozmiar, kolor i materiał dekoracji. Zachęcamy do śledzenia profilu pracowni C N C RENA w mediach społecznościowych, gdzie można zobaczyć zdjęcia i filmy z procesu tworzenia dekoracji komunijnych. Pracownia C N C RENA to podkarpacka firma z wieloletnim doświadczeniem w tworzeniu dekoracji na uroczystość pierwszej Komunii Świętej. Od kilkunastu lat wyznaczamy trendy i nadajemy nowy styl dekoracjom komunijnym, dbając o każdy szczegół, by ten wyjątkowy dzień był niezapomniany. Na nadchodzący sezon komunijny przygotowaliśmy wiele nowości, które mamy nadzieję zachwycą zarówno naszych stałych, jak i nowych klientów. Zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą. Odwiedź nasz sklep internetowy rena dwadzieścia cztery kropka e u lub rena dwadzieścia cztery kropka p l. Znajdziesz tam szeroki wybór dekoracji komunijnych na każdą kieszeń. Nowości na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, możliwość zamówienia spersonalizowanych dekoracji. Skontaktuj się z nami. Telefon sześćset dziewięćdziesiąt jeden dwieście cztery pięćset pięćdziesiąt cztery. Z przyjemnością pomożemy Ci w wyborze dekoracji na komunię Twojego dziecka. Nowości komunijne dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, postacie Jezusa. W pracowni C N C RENA przygotowaliśmy coś wyjątkowego na sezon komunijny dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Oprócz personalizowanych figurek z imionami dzieci, oferujemy szeroki wybór motywów postaci Jezusa, które idealnie uzupełnią dekorację ołtarza. Postacie Jezusa dostępne są w różnych wariantach, inspirowanych cytatami biblijnymi. Zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą. Odwiedź nasz sklep internetowy rena dwadzieścia cztery kropka e u lub rena dwadzieścia cztery kropka p l. Znajdziesz tam szeroki wybór dekoracji komunijnych na każdą kieszeń. Nowości na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, możliwość zamówienia spersonalizowanych dekoracji. Skontaktuj się z nami. Telefon sześćset dziewięćdziesiąt jeden dwieście cztery pięćset pięćdziesiąt cztery. Z przyjemnością pomożemy Ci w wyborze dekoracji na komunię Twojego dziecka.